Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Kaizerovsky, a to kolejny odcinek z serii Minecrafta na sterydach. Ostatnim, w ostatnim odcinku skończyliśmy tutaj w kopalni i teraz lecimy sobie tutaj dalej. Musimy stąd na pewno wyjść. I tak, chcielibyśmy sobie na pewno dokończyć jakby ten, tą windę tutaj. I tak, zejdziemy sobie na pewno niżej i już mam wstępny zamysł, jak ta winda będzie wyglądała, natomiast no, na razie musimy się skopać na prawie sam dół. Planuję się skopać na poziom, na którym po prostu będą występowały najczęściej diamenty, a to jest poziom mniej więcej od minus sześćdziesięciu do minus pięćdziesięciu, także tutaj na minus pięćdziesięciu około się zatrzymamy i będziemy musieli stąd szybciutko wyjść. I tak, pomysł na windę jest taki, że będziemy po prostu sobie lali wodę w taki sposób, żeby ją oddzielać tabliczkami i będziemy sobie mogli zejść i sobie wychodzić co poziom wyżej. Dobra, to tak, minus pięćdziesiąt trzy, minus pięćdziesiąt cztery, minus pięćdziesiąt pięć, myślę, minus pięćdziesiąt sześć. Zostaniemy sobie na tym poziomie. To sobie na razie to skopę. I tak, założymy, że tu będzie wyjście z tej e, windy. I tu będą później schody i tak dalej, i tak dalej. To tak, na razie sobie muszę wylać wodę, żeby stąd jakoś, kurde, wyjść. Nie wiem, czy mi ten sposób się uda. Może się uda, no, zobaczymy. Patrzcie, jak ja to robię skillowo. Kurde, tylko ja mam w drugiej ręce jeszcze te pochodnie i to tak trochę średnio wychodzi. Dobra, pyk, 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 pyk. Może tutaj tylko nie zginąć. Dobra. Na pewno przyda mi się więcej wiader, ponieważ no ja nie chcę chodzić z tą wodą tutaj co chwilę. A chwila, bo ja już minąłem to miejsce, dobra, nieważne. Ja trochę przedobrzyłem nawet, bo ja potrzebuję tutaj wyjść. I tu już mam schody. No i dobra, dobra, tędy sobie wyjdziemy. Wstępnie mamy to skopane i tak, co musimy zrobić? Jak wyjdziemy do góry, to musimy na pewno zrobić sobie dużo tych wiader, żebyśmy mieli tą wodę pod dostatkiem. I będę musiał nazbierać, tak mi się wydaje, że troszkę drewna będę musiał zebrać. I tak, zbiorę drewno, zrobię sobie z drewna tabliczki oraz, no tak, jak zrobimy sobie więcej wiader, to sobie wypełnimy praktycznie cały ekwipunek może tymi wiadrami z wodą, żeby co chwilę nie latać. No to będzie trochę długa przeprawa, także myślę, że widzimy się za chwilkę, jak ja sobie to po prostu już tam wyjdę do góry, pozbieram sobie materiały na te rzeczy i sobie zacznę je craftować. Także widzimy się za sekundkę.
Dobra, to powiem wam tak. Wstępnie już zebrałem trochę tych materiałów. E, mamy też trochę tego żelaza, to postaramy się zrobić tak. Na początku sobie zrobimy e, może szesnaście wiader, żeby nie przesadzić. I zrobimy sobie też jeszcze te tabliczki. Także dobra, to, to przerabiamy wszystko na deski. Może aż tutaj nie będę ich potrzebował, ale e, przeróbmy sobie to wszystko na deski. To mamy szesnaście, to jeszcze na pewno więcej nam się ich przyda. Zawsze będziemy mieli w zapasie, żeby nie latać po parę razy. Dobra, na razie sobie zrobimy tyle. Jak będzie potrzeba więcej, to zrobimy więcej. Teraz tak, musimy sobie napełnić te wszystkie wiadra. Chwila, zanim to zrobię, to sobie jeszcze tutaj odłożę trochę tego drzewa, tych desek, żeby też mieć trochę miejsca w ekwipunku. I musimy sobie napełnić te wszystkie wiadereczka wodą. Także napełniamy po kolei wiadra, żeby cały ekwipunek zapełnić. No nawet całego ekwipunku nie zapełnimy, dobra. Napełniliśmy sobie wiadra i tak. Myślę, że będę robił co dwa. Co dwa będę robił tą wodę, także zaczniemy na pewno od samej góry. I w sumie tą windę byłoby już fajnie z czymś obudowywać powoli. Także ten, ja nie wiem, czy ja mam w ogóle jakiś kurde materiał, żeby tą windę obudowywać. No i widzicie, tu jest pierwszy problem. Materiały znowu na obudowę windy. Yy, dobra, będziemy ją robić z, na prze-, nie no, z kamiennej cegły bym chciał robić windę. Poczekajcie. Jak będziemy to robili, to ja sobie będę już w międzyczasie trochę tego bruku przepalał na kamienne cegły. Także tutaj przekładamy to, żeby sobie trochę tego przerabiać. I też widzę, że mamy mały problem z węglem. Będziemy musieli sobie go dozbierać. Dobra, to tak, mniej więcej tak to będzie wyglądało. I teraz sobie możemy zacząć to już wymieniać. To będziemy tylko w tych miejscach odpowiednich, w których potrzebujemy sobie to kłaść. I tak, tutaj damy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i dobra, musimy to szybko craftować, ponieważ no, nam to będzie bardzo przydatne. No i widzicie, nie mam materiałów. Dobra, to dajcie mi sekundkę, jeszcze nazbieram trochę tych materiałów, żeby te ściany obudowywać i widzimy się za też krótką chwilkę. Także do zoba. Dobra, już nam się trochę tego przepala, także lecimy na cztery piece. Będziemy mieli trochę taki szybszy ten przerób kamienia, także może to nadąży i będziemy sobie na bieżąco dokładać, także mamy trochę więcej tych kamiennych cegieł. I tak, tu mamy szkło, tu mamy to, dobra, i tak. Woda będzie co dwa jakby poziomy, czyli musimy sobie dawać tabliczkę tutaj i tutaj, będziemy sobie dawali po tych stronach i będziemy zalewali to tak i tak.
Dobra, żeby osiągnąć mniej więcej taki efekt. Dobra. I to będzie co dwa. Co dwa, później będzie jeden przerwy i będzie znowu co dwa. Dobra. Czyli będziemy lecieli w taki sposób. Tylko teraz jest taki problem, że ja jak sobie tutaj schodzę, to ja sobie muszę tutaj cały czas wykopywać. I tak, tutaj sobie musimy to wszystko podmieniać. Może te pierwsze etapy wam pokażę, a później jak już będę to robił, to trochę to przytnę. Ale tak, zaczniemy sobie najpierw od tego, co tutaj mam do zrobienia. To będziemy na razie zabudowywać może tym po prostu brukiem, żeby nam się to z tej strony nie wydawało. Tutaj prawdopodobnie później będzie wszędzie szkło, a na razie sobie zabudujemy to po prostu brukiem. I tak, tu mamy jeden przerwy i kolejny poziom. O kurde, i trochę źle już się pośpieszyłem. Kolejny poziom będzie tutaj. To jest jeden przer-, a jeden przerwy to będzie po prostu może tam, gdzie są dębowe tabliczki. Czyli w sumie jeden przerwy i tutaj dwa. Coś takiego. Dwa, jeden przerwy tam, gdzie jest tabliczka. I tak sobie chyba będziemy to po prostu robili. Już sobie podmienię tutaj to miejsce. Tu sobie to wszystko skopę. Tu już możemy od dołu iść. Tutaj w sumie możemy też po, trochę pokopać. No tu mamy też tylko emeraldy, to byśmy sobie zebrali. Tu jest róg, to możemy to nadbudować. Tu też jest róg, możemy nadbudować. A to sobie zróbmy tak, już nam brakuje budulca, ale to sekundka. Dobra, akurat trochę słabe miejsce tutaj wybrałem. Dobra, tutaj sobie dołożymy jeszcze tabliczkę i możemy tutaj wylać wodę. Nie możemy wylać wody, bo tutaj jestem ja. I tak, wodę mogę wylać sobie stąd. Czyli wylewam wodę tak. I muszę mieć zaraz na podmiankę to. Dobra. I mamy kolejne dwa poziomy. No i będziemy sobie tak szli sukcesywnie z tym w dół na pewno. To sobie już możemy tą frontową ścianę skopać i tak będziemy ją później uzupełniali brukiem. Ale możemy sobie ją skopywać. Także widzimy się, jak trochę tego progresu zrobię i już troszkę tutaj nadbuduję tej windy. Trochę już tego zbudowałem, także jesteśmy już na poziomie Y pięćdziesiąt i dla Was minęła sekundka, dla mnie trochę więcej. Już zużyłem większość materiałów na dobrą sprawę i kolejny, kolejną część windy na pewno zrobimy na, w następnym odcinku. To będzie już część ostatnia, natomiast pokażę Wam, jak ta winda w ogóle działa i już tutaj sobie tylko coś dojem.
I patrzcie, jak ta winda działa. Tutaj mamy po prostu na dwie kratki wysokości mamy wlaną wodę, na dwie kratki szerokości i mamy tutaj te tabliczki. I, i to jest powtarzalny schemat aż do samej góry, tak, także możecie zobaczyć, jak ta winda funkcjonuje. Tak wygląda wjazd w górę. Może nie jest on jakiś super szybki, natomiast na pewno jest szybszy niż latanie tymi schodami. Wystarczy trzymać cały czas spację i jedziemy do góry. Także mamy około, no dajmy na to z pięć kratek w górę jedziemy, czy tam z dziesięć na sekundę. Także nie jest najgorzej. A teraz zobaczcie, jak fajnie to działa zjeżdżając w dół. Niby zjeżdżać w dół nie musielibyśmy, bo moglibyśmy skakać na przykład na sam środek, wylać sobie tam wodę i spaść na sam dół, natomiast tutaj mamy też możliwość wyboru poziomu, na który chcemy zjechać. Także patrzcie, jak to wygląda przy zjeździe w dół. Trzymamy teraz cały czas lewy shift i patrzcie, w ułamku sekundy możemy się dostać na poziom, na który nas interesuje. Jesteśmy na przykład na poziomie pięćdziesiątym, tam gdzie skończyłem budować windę. Także tak, windę dokończymy w kolejnym odcinku. Muszę nazbierać sobie jeszcze trochę materiałów, żeby tą windę po prostu dokończyć. I co? Bez przedłużania, widzimy się w kolejnym odcinku, będziemy wtedy kończyli tą windę. Jeśli macie jakieś pomysły, jak można usprawnić budowę takiej windy, co można w niej poprawić, żeby ona działała jeszcze lepiej, jeszcze szybciej, może faktycznie trzeba tam zrobić to na jeden wysokości, a nie na dwa. Dajcie znać w komentarzu, jeśli znacie jakieś rozwiązania odnośnie budowy takich wind. Ja też postaram się coś przejrzeć gdzieś na przykład może na necie, sprawdzić, jakie rozwiązanie byłoby najbardziej optymalne, żeby tutaj szyb-, szybko po prostu wyjeżdżać w dół, ponieważ no, ona jest trochę wolna, jeśli chodzi o wyjazd w dół, natomiast jest na pewno przyjemniejsza niż korzystanie ze schodów. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!